Jesteśmy właśnie w Szkole Podstawowej imienia Polskich Olimpijczyków, tutaj w Mysiadle. Nie bez przyczyny to właśnie tu odbywa się nasza rozgrzewka i nasze tańce, bo chodzili tutaj Fabienne i Xavier. To są nasi przewodnicy po wszystkich muzycznych latach ostatnio.
Tak jest.
Jest z nami oczywiście wasza mama, czyli Marta Wiśniewska, która teraz tę rozgrzewkę prowadzi, ale wy opowiedzcie mi trochę o tych waszych latach szkolnych. Chodziliście tutaj do których klas?
Chodziliśmy tutaj do gimnazjum od pierwszej do trzeciej klasy, było super.
Tak jest, tak najlepsi nauczyciele pod słońcem.
Tak, to prawda, kochamy ich bardzo i cieszymy się, że mogliśmy tutaj być.
Tak.
Tutaj stawialiście swoje pierwsze takie sportowe kroki, bo ta szkoła jest bardzo taka sportowa, ale czy tutaj stawialiście swoje pierwsze taneczne kroki też?
Ja tak, a Fabka już od chyba samego początku podstawówki.
Tak. Ja od początku podstawówki już chodziłam na zajęcia i coś tam tańczyłam, więc tutaj bardziej sportowe zajęcia były i właśnie nauczyciele WF-u byli tacy super, że organizowali nam przeróżne zabawy. Skakaliśmy przez...
Nie tylko piłka nożna i koszykówka, ale i gimnastyka, i też czasem były tańce, wszystko.
Tak! Tak, piramidy! No.
O, dużo się działo. Dzisiaj też bardzo dużo się dzieje. Te dzieci są niesamowite. Zauważyliście, jak oni szybko nauczyli się tych kroków, które im pokazaliście?
Jak są cicho.
Tak, tak.
Tak?
No bo nie poszły na klasówkę, wiadomo.
Teraz jest...
No to od razu się chce.
A, no właśnie. I wszystko jest jasne.
<laughs>
Ja chcę was jeszcze koniecznie zapytać, patrzcie, co tam się dzieje. Wow, jaka energia.
Wow, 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 wow. <laughs>
Ja chcę was jeszcze zapytać koniecznie o to, co jest charakterystycznego dla tych lat współczesnych w tańcu?
Mi się wydaje, że tak naprawdę rozwijanie tego, co już jest. Te wszystkie kroki, które robiliśmy wcześniej w akcji DDdance, to tak naprawdę to są takie rozwinięte wersje. Nawet to było i to było na bazie nawet tego stompa. Więc to
Mhm.
Ja mam wrażenie, że to wszystko jest takie inspirowane mediami społecznościowymi, w których tego tańca jest naprawdę dużo i jednak charakteryzuje te ruchy taka nonszalancja, mam rację?
wszystko rozwija. Mi się wydaje, że tańce TikTokowe od zwykłych tańców różnią się tym, że TikTok głównie to są tylko ręce i nogi i bardzo, bardzo proste ruchy, a po prostu taniec jest rozwijaniem tych ruchów też w ogóle jakby w ciele. To wszystko jakby płynie, to wszystko z czegoś wychodzi, a na pewno jest po prostu sama świadomość taneczna.
Świetnie i tańczyć rzeczywiście może każdy. Wy koniecznie zaglądajcie na nasze media społecznościowe i nagrywajcie z nami ten układ, bo my to wszystko pokażemy na naszej antenie. A ja teraz się tutaj wtopię w tłum i będę się grzecznie uczyć. Zapytam tylko, który krok jest najtrudniejszy dla ciebie?
Chyba ta strzała.
Strzała, tak, bo mamy taką różdżkę. No, uczcie się tego, drodzy państwo, a my jeszcze się dzisiaj oczywiście widzimy.
Lewa, lewa, prawa, kolano, prawe, lewe.
U nas ten układ idzie nam już coraz lepiej, a ja chcę Państwu pokazać, jakie są sposoby na to, żeby właśnie, przepraszam bardzo, zapamiętać po kolei te ruchy.
Różdżka w dłoń, palce, palec.
Podpowiedz nam, Xavier, jak to robimy?
No, na przykład tutaj mamy na skojarzenia.
Na skojarzenie.
Dokładnie tak. Mamy pierwszy krok taki ze skakaniem w bok. No to trochę jakbyśmy chcieli włożyć spodnie rano. Łup! I w drugą. Łup! I teraz jedyne co? Prawa przód, lewa, lewa, prawa. Teraz strzelamy kolanem w przód.
Strzelamy kolanem.
Pał, pał, rzuć w tył, fala taka, jak nad Bałtykiem, gitara, pa, pa, pa i głowa, głowa, ca, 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 różdżka w dłoń, podejdź, palec, cyk.
Fala. I to samo do góry. Różdżka.
No i mamy to.
Na skojarzenia zupełnie jak w szkole. Właśnie tak powinniśmy się uczyć. To jest świetna metoda. A teraz oddaję wam głos, bo wy macie jakiś plan.
Tak, uwaga, tańczymy do muzy.
Tak, mamy taki.
Prosimy głośniej muzę.
Poprosimy głośniej muzę.
Bawimy się!
Let's go!
I w kółeczko?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Uhu!
Uwaga, policzymy wam!
Uwaga!
7, 8!
Załóż spodnie, załóż spodnie.
Co ma być, to będzie, okej. Lecę na zajawie, plan ogarnę potem.
Tak jest.
Oni chyba mają problem, bo nie
Kolano, kolano, kolano. Pa, pa, pa.
Tył!
rozmieniam się na drobne. O, daj mi ten bas i groove.
Gitara i do góry.
Robię nowy track, nowy move.
Różdżka w dłoń.
Rzucam to jak czar, mamy luz.
Paluszki.
Teraz kuma nas cały klub.
Tak jest.
Uwaga, robimy koło!
Szybkie kółko, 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 let's go!
I teraz uwaga, tak zwany freestyle.
Muza!
Woohoo!
Kto wchodzi do kółka?
Dawaj, dawaj!
Okej!
To?
Proszę bardzo, zaczynamy!
Szaleństwo całkowite!
Z wami.
Znowu milion mądrych głów
Let's go!
Let's go!
Let's go!
Dawać!
Wszyscy was!
mówi mi, jak mam się czuć.
Dawaj!
Ej!
Chcą, bym wtopił się w ten
Klaszczemy!
Proszę bardzo, dziewczyny, to jest wasz czas.
tłum, a ja szukam własnych dróg.
Okej, teraz chłopcy, let's go!
Okej.
Let's go!
Co ma być, to będzie, okej.
Oh yes!
Lecę na zajawie, plan ogarnę potem. Ja buduję nową flotę, płyniemy po swoje, wbijaj na ten okręt. Po prostu łapiemy luz, nie wiem, co pisze o nas twoje crew.
Dobra, dawaj ty też.
To moje lekarstwo na ból,
To wszystko
Okej, zamiana, kto wchodzi?
przestałem słuchać opinii bzdur.
społecznościowych. Wrzucajcie koniecznie swoje nagrania, moi drodzy, żeby zobaczyć siebie na naszej antenie. To jest freestyle?